Co się dzieje, gdy mężczyzna odbiera byłej żonie wszystko, łącznie z domem ich syna? To, co zrobił 9-letni chłopiec w odpowiedzi, sprawiło, że całe miasto zamilkło. Nikt nie był gotowy na to, jak on ich wszystkich postawił do pionu. Wszystko zaczęło się od czegoś banalnie ludzkiego. Dałam facetowi kanapkę. Serio. Podzieliłam się z nim jedzeniem, bo wyglądał, jakby nie jadł od 2 dni, a może od 3. Miał te oczy. Puste, mokre od wiatru i w nich coś, co przypominało mojego ojca tuż po tym, jak stracił firmę. Tyle, że ten mężczyzna nie trzymał w ręku żadnych dokumentów, tylko karton z napisem weteran. Głodny. Nie proszę o pieniądze, tylko o szacunek. Wyciągnęłam z torby kanapkę z indykiem i rzodkiewką. Tu masz. Nie jest ciepła, ale przynajmniej prawdziwa. Spojrzał na mnie tak, jakby właśnie wręczono mu paszport do innego życia. A potem się uśmiechnął i powiedział coś, co brzmiało jak proroctwo. Dobro wraca, pani. Och, gdyby wiedział, jak bardzo się mylił. Tego samego dnia otrzymałam oficjalne pismo z sądu. Apelacja odrzucona. Nasz były wspólny dom, ten z drewnianą werandą, piaskownicą i wiśnią, którą zasadził mój syn. Oficjalnie należał do mojego ex. Świetnie, prawda? Po 15 latach małżeństwa, po tysiącach wieczorów spędzonych na liczeniu grosza do grosza, po porodzie, po chemioterapii mojej matki, po tym, jak zamieniłam swoje marzenia o pracy nauczycielki w bibliotekę w osiedlowym centrum, zostałam z synem i torbą pełną rachunków. A on? Mój cudowny ex, Thomas, człowiek z perfekcyjnie przystrzyżonym zarostem i równie przystrzyżonym sumieniem, zabrał wszystko. Dom, meble, konto oszczędnościowe, nawet ekspres do kawy, który ja wybrałam, bo miał automatyczne spienianie mleka. Cóż, może naprawdę był zbyt dobry dla mnie. Ale nie to było najgorsze. Najgorsze było spojrzenie mojego syna, Liama, kiedy staliśmy z walizką na schodach domu, który już nie był nasz. Mamo, a drzewa nikt nie wyrwie, prawda? Zapytał. Nie, drzewa nie. Skłamałam. Drzewa, jak się okazało, też miały swoją cenę. Nowa właścicielka, nie, przepraszam, partnerka Tomasa, miała uczulenie na pyłki. Wiśnia poszła pod piłę tydzień później. Wprowadziliśmy się do kawalerki po mojej zmarłej ciotce. Było tam wilgotno, w kącie pachniało starą szmatą i dziwnym klejem, a kaloryfer wydawał dźwięki, jakby co noc odbywał egzorcyzmy. Ale to było nasze. Liam miał wtedy 9 lat. Nosił kurtkę o 2 rozmiary za dużą, którą odziedziczył po kuzynie i chodził do szkoły z plecakiem, który wyglądał, jakby brał udział w wojnie wietnamskiej. A mimo to nie narzekał. Do czasu.
W nowej szkole był tym biednym dzieciakiem, tym od samotnej matki, tym z ciasnego mieszkania. Dzieci potrafią być bezlitosne, ale dorośli? Dorośli są mistrzami w tej grze. Pewnego dnia nauczycielka zawołała mnie na rozmowę. Miała na sobie sweter z haftem i wzrok, jakby patrzyła na mnie przez szkiełko socjologicznego mikroskopu. Pani syn ma problemy z adaptacją. No proszę, Sherlock Holmes się znalazł. Odpowiedziałam w myślach. Na głos powiedziałam, to możliwe. Przeszliśmy sporo zmian. Wiem, szkoła otrzymała informację o państwa sytuacji. Sytuacji. Powtórzyłam, jakby to była nazwa choroby wenerycznej. Potem pokazała mi rysunki Liama. Były tam domy bez dachów, ludzie bez twarzy i coś, co wyglądało jak ogromny mur z napisem „Tu było bezpiecznie”. Czułam, jak mi coś ściska gardło, ale nie popłakałam się. Nie dam satysfakcji ludziom, którzy myślą, że łzy to dowód słabości. W weekend zabrałam Liama na plac zabaw. Kiedy wspinał się na zjeżdżalnię, zobaczyłam znajomy samochód. Błyszczące czarne BMW z przyciemnianymi szybami. A potem jego, Thomas, z nową partnerką, z nowym zegarkiem, z nowym uśmiechem, który nigdy nie pojawiał się w naszym domu. Zamarłam. On mnie zobaczył, a potem zrobił coś, czego nigdy nie zapomnę. Odwrócił wzrok, jakby patrzył na sprzątaczkę w galerii handlowej. Wieczorem Liam podszedł do mnie z notesem. Mamo, a jak się zarabia dużo pieniędzy? Zamarłam. Pracą, uczciwością. A jak się zostaje kimś, kto buduje domy? Nie miałam odpowiedzi. Może dlatego, że to pytanie nie dotyczyło tylko cegieł i cementu. To, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko. Nie chcesz przegapić, jak to się rozwinęło. Mówią, że człowiek potrafi się dostosować do wszystkiego. Że jak żaba wrzucona do zimnej wody, nie zauważy, że ją gotują. Może coś w tym jest. Tyle, że ja nie była żabą, byłam matką, a każda matka ma granice. Tylko że moja przesuwała się z tygodnia na tydzień. Zacznijmy od tego, że zaczęłam tracić słuch po jednej stronie. Tak po prostu. Szum, pisk i głucha cisza. Lekarz w przychodni powiedział, że to stres. Ha! Gdybym miała dolara za każdym razem, kiedy ktoś powiedział mi, że coś to pewnie stres, mogłabym odkupić ten dom od mojego byłego. Z meblami i podwójnym garażem. Ale nie miałam dolarów. Miałam stare buty, przeciekający kran i syna, który przestał mówić, że mnie kocha przed snem. Zamiast tego codziennie siadał z zeszytem i rysował rzeczy, których nie miał. Dom z ogródkiem, szkołę bez krzywych spojrzeń, ojca z wyraźną twarzą.
Pracowałam w bibliotece. Brzmi ładnie, co? Cicho, spokojnie, kultura i zapach książek. Tyle, że w praktyce byłam tam bardziej dozorcą niż bibliotekarką. Pilnowałam dzieciaków z sąsiedztwa, które przychodziły tylko po Wi-Fi. Raz chłopak próbował sprzedać w łazience podróbki perfum. Inny włączył głośnik i puszczał... No, powiedzmy, że nie Mozarta. Kiedy próbowałam interweniować, usłyszałam od ich matki. A kim pani niby jest? Bibliotekarka? To niech pani siedzi cicho i zamiata. Miło, prawda? Z każdym tygodniem coś się psuło. Rura w łazience zaczęła przeciekać. Pralka zatrzymała się w połowie cyklu i więcej nie ruszyła. Mieszkanie zaczęło pachnieć wilgocią i czymś, czego nie potrafiłam nazwać. Liam chodził do szkoły z ceratowym płaszczem przeciwdeszczowym, który pamiętał lepsze czasy. Kiedyś był radosny, teraz zamknięty. Znikał na długie godziny w swoim świecie. A kiedy pytałam, co robi, mówił tylko: uczę się. Czego? Tego, czego potrzeba. Brzmiało to dziwnie, ale nie miałam siły dopytywać. Punktem zwrotnym była wizyta kuratora. Nagle, znikąd, kobieta z kartką w ręku i uśmiechem, który był bardziej maską niż twarzą. Pani Clary, wpłynęło zgłoszenie o nieodpowiednich warunkach dla dziecka. Od kogo? Niestety nie możemy udzielać takich informacji. Ale ja wiedziałam. Thomas musiał chcieć zamazać swoje winy i wmówić sobie, że Liam będzie lepiej wychowany u niego i jego nowej, pachnącej wanilią partnerki. Tego wieczoru Liam podszedł do mnie i powiedział: jeśli mnie zabiorą, to ucieknę. Nikt cię nie zabierze. Już raz mnie zabrali, wtedy, kiedy ojciec odszedł. I wtedy pękłam. Nie, nie w sensie dramatycznym. Nie rzuciłam się na podłogę. Po prostu usiadłam na zimnych kaflach kuchni i patrzyłam w ścianę, bo już nie wiedziałam, co dalej. Na domiar złego biblioteka miała być zamknięta. Oficjalnie cięcia budżetowe. Nieoficjalnie nowe centrum handlowe w planach. Czy ktoś zapytał mieszkańców? Nie. Czy ktoś zapytał mnie? Też nie. Dostałam wypowiedzenie z uśmiechem i kuponem rabatowym do nowej kawiarni. Ironia? Liam coś kombinował. Chodził po osiedlu, rozmawiał z ludźmi, notował coś w zeszycie. Wiedziałam, że nie gra w piłkę. Nie oglądał bajek. Nie chodził na podwórko. Zaczęłam się martwić, że może coś wymyślił. Coś głupiego. Ale on tylko się uśmiechał tajemniczo.
Mamo, zaufaj mi. Tylko to powiedz. Pewnego dnia, wracając z urzędu pracy, zobaczyłam ich. Tomasa i jego nową, wystrojeni, z nowym psem na smyczy i zakupami w ekologicznych torbach. On mnie zauważył i zrobił to, co zawsze. Spojrzał, zmierzył, odwrócił wzrok. Ale tym razem ona się uśmiechnęła i powiedziała: Klari, miło cię zobaczyć. Słyszałam, że Liam ma problemy w szkole. Może Tomas mógłby się nim trochę zająć. W końcu to też jego syn. Wtedy moje serce zrobiło coś dziwnego. Nie biło szybciej, nie biło wolniej. Po prostu zamilkło. Wróciłam do domu, a Liam czekał. Muszę ci coś pokazać, ale jeszcze nie teraz. Potrzebuję kilku dni. Co ty knujesz, chłopcze? Nie knuję. Buduję. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, jest właśnie tutaj. Zostań, by zobaczyć, jak bohater postawił wszystkich na miejscu. Nie wiem, czy kiedykolwiek miałaś taki moment, że twoje dziecko patrzy ci prosto w oczy i mówi coś, co powinno paść z ust dorosłego. Nie z przedszkolaka. Nie z chłopca, który jeszcze niedawno trzymał cię za rękę w drodze do biblioteki. Ale z kogoś, kto przeszedł piekło i nie dał się wypalić. Liam stanął przede mną z zeszytem. Starym, zaginanym, z kawałkiem taśmy zamiast spirali. Mamo, wiem, co robię. Co dokładnie robisz? Pokażę ci, ale najpierw musisz mi obiecać, że mi zaufasz. Zamrugałam. Ile razy w życiu słyszymy coś takiego od dorosłych i przewracamy oczami. Ale kiedy słyszysz to od własnego dziecka, w mieszkaniu, gdzie zimna woda kapie z rury jak tykający zegar, to wiesz, że to nie żart. Dobrze, Liam, masz moje zaufanie. Uśmiechnął się. Pierwszy raz od miesięcy. Tego wieczoru zrobiliśmy coś niezwykłego. Zjedliśmy wspólną kolację. Nie było niczego nadzwyczajnego. Makaron z puszką groszku i ostatnim kawałkiem żółtego sera, który znalazłam na dnie lodówki. Ale Liam był w euforii. Opowiadał mi o jakimś projekcie. Nie zdradzał szczegółów, ale mówił z takim przekonaniem, że przez chwilę uwierzyłam, że siedzi przede mną nie dziewięciolatek, a przyszły dyrektor jakiejś poważnej firmy. Nazajutrz po pracy zastałam go z laptopem. Nie naszym. Naszym laptopem był relikt z 2009 roku, który uruchamiał się jak stare auto w śnieżycę. Ten był nowy, chromowany, z logiem, które błyszczało jak światła w centrum. Skąd to masz? Pożyczyłem od pana Majka. Od sąsiada, który nosi t-shirty z orłem i grilluje codziennie o 22?
Tak, on mówi, że jak dzieciak ma więcej rozumu niż połowa rządu, to trzeba go wspierać. Nie wiedziałam, co bardziej mnie zaskoczyło, że Mike zna słowo wspierać, czy że Liam naprawdę miał jakiś plan. Po kilku dniach zaczęli do nas pukać ludzie z okolicy. Zwykli sąsiedzi, sprzątaczki, kierowcy, emeryci. Każdy z czymś w ręku. Stary tablet, ładowarka, kserokopiarka z lat 90. Nie pytałam, skąd to mają. Po prostu to przyjmowałam. Liam był jak dyrygent chaosu, a ja tylko matką, która w końcu przestała zadawać pytania. Aż do dnia, kiedy przyszła do nas prawniczka. Tak, prawniczka. W garsonce i z notatnikiem. I jeszcze z butami, które wyglądały, jakby kosztowały więcej niż nasza lodówka. Dzień dobry. Nazywam się Angela Reed. Czy mogę porozmawiać z Liamem? Myślałam, że przyjechała po opiekę albo z sądu. Już czułam, jak moje ciśnienie skacze, ale Angela uśmiechnęła się i powiedziała: Proszę się nie obawiać. Jestem tutaj jako pełnomocnik pro bono. Twój syn złożył wniosek do Rady Miejskiej. Bardzo konkretny i bardzo ambitny. Okazało się, że przez ostatnie tygodnie Liam tworzył projekt odbudowy jednej z porzuconych działek miejskich. Zbierał dane, robił zdjęcia, konsultował się z sąsiadami, nawet wysłał petycję online. Chciał stworzyć miejsce, które nazwał Nowy Dom Społeczny. Bezpieczną przestrzeń dla dzieci takich jak on, dla matek takich jak ja, dla ludzi, których nikt nie słuchał. Ale nie to mnie zszokowało. Najbardziej uderzyło mnie to, że podpisał dokumenty jako Liam W., syn Clary, byłej bibliotekarki i obecnej wojowniczki. Siedziałam jak sparaliżowana. Ty to wszystko? Sam, ale nie byłoby mnie, gdyby nie ty. I wtedy pękłam. Tym razem naprawdę. Nie z bólu, nie z lęku, ze wzruszenia. Z dumy, która uderzyła mnie jak fala. I wiecie co? Było warto. Każda łza, każda zimna noc, każda lekcja pokory. Kilka dni później Rada Miejska zatwierdziła projekt wstępny. Obiekt miał powstać na starym parkingu, a Liam miał być jego symbolicznym patronem. W gazecie nazwali go Mały chłopiec z wielką wizją. Tomas oczywiście się odezwał. Liam to mój syn. Mam prawo być częścią tego sukcesu. Odpowiedziałam, miałeś szansę być jego ojcem. Wybrałeś bycie właścicielem domu. Teraz dom się przekształca i nie ma już dla ciebie drzwi. Ale to jeszcze nie koniec. Finał dopiero nadchodzi. A w nim prawda uderzy jak grom. Nie przegap ostatniego rozdziału tej historii. Ostatni raz, kiedy widziałam Tomasa, był tak wystrojony, że sam mógłby grać bankiera w reklamie.
Marynarka, zegarek większy niż jego sumienie, uśmiech z katalogu i dłoń jego nowej partnerki zwisająca jak trofeum. A ja? Stałam z torbą ziemniaków i resztką wiary w sprawiedliwość. Ale tym razem nie uciekłam wzrokiem. Nie zamilkłam, nie zadrżałam. Spojrzałam mu prosto w oczy i powiedziałam: gratuluję. Twój syn osiągnął coś, czego ty nigdy nie zrozumiesz. Zmieszał się. Widziałam to. Pierwszy raz od miesięcy, może nawet lat. A może po prostu jego ego nie przewidziało, że kobieta, którą zostawił z pustym kontem i dzieckiem, będzie kiedyś mówić z podniesioną głową. Projekt Liama ruszył pełną parą. Dzięki wsparciu sąsiadów, prawniczki Angeli i całej lokalnej społeczności, miasto przyznało teren pod nowy dom społeczny. Dawny parking zamienił się w plac budowy, dosłownie i symbolicznie. A Liam codziennie po szkole przychodził tam, w kasku pożyczonym od robotników i z zeszytem pełnym planów. To będzie pokój dla dzieci, które nie mają gdzie się bawić. A tu będą książki, jak w twojej bibliotece. I jeszcze kuchnia, bo dzieci jedzą z głową, ale nie każdy ma co włożyć do garnka. Słuchałam go i myślałam, jak to się stało, że chłopiec, którego wszyscy skreślili, buduje coś większego niż niejeden dorosły? Jak to możliwe, że mając tak mało, dał z siebie wszystko? Pewnego dnia zadzwoniła do mnie dziennikarka. Dzień dobry, tu Sandra Moore z lokalnej gazety. Czy mogłabym zrobić z panią wywiad? Z kim? Ze mną? Przecież ja tylko... Tylko wychowała pani chłopca, który zmienia miasto. Proszę mi wierzyć. Takich historii nie mamy codziennie. Zanim się obejrzałam, staliśmy z Liamem na małej scenie. Był dzień otwarty, budynek jeszcze nieukończony, ale już pełen życia. Ludzie przyszli z dziećmi, seniorzy z sąsiedztwa przynieśli ciasta, a lokalny zespół grał jazz na żywo. Pani burmistrz uścisnęła dłoń mojemu synowi i powiedziała: Dziękuję ci, Liamie, że przypomniałeś nam, czym jest wspólnota. A ja? Miałam w oczach łzy. Nie te, które znałam wcześniej. Nie te z bólu, wstydu i bezsilności. To były łzy dumy. Tak czystej, że nie dało się jej opisać. Wieczorem Tomas przysłał wiadomość. Może moglibyśmy porozmawiać. Wiem, że wiele rzeczy źle się potoczyło. Może Liam chciałby spędzić trochę czasu ze mną. Chociaż weekend. Zamknęłam telefon. Nie odpisałam od razu. Położyłam go na stole. Spojrzałam na syna. Był zajęty. Układał książki w nowej czytelni. Liam?
Tak, mamo? Twój tata napisał. Pyta, czy chciałbyś spędzić z nim weekend. Spojrzał na mnie i powiedział coś, co zostanie ze mną do końca życia. Ja nie potrzebuję ojca, który mnie zauważa dopiero wtedy, gdy o mnie piszą. Nie kłóciłam się, nie broniłam, nie analizowałam. Po prostu przytaknęłam. Po tym wszystkim zrozumiałam jedną rzecz. Sprawiedliwość rzadko przychodzi wtedy, kiedy jej potrzebujemy. Ale jeśli się nie poddasz, przychodzi w końcu. Cicho, skromnie. Czasem pod postacią 9-letniego chłopca z wielkim sercem. Nie mam domu z basenem. Nie mam konta pełnego dolarów, ale mam coś lepszego. Syna, którego nikt już nie nazwie biednym dzieckiem po rozwodzie. I siebie, kobietę, która przeszła przez najgorsze i wciąż stoi. Czasem idziemy razem ulicą i ludzie nas rozpoznają. Kiwają głowami, uśmiechają się. To oni, matka i syn z nowego domu. A ja tylko patrzę na Liama i mówię: widzisz? Nie trzeba mieć wszystkiego. Trzeba mieć siebie. Czasem musimy stracić wszystko, by zrozumieć, co naprawdę ma wartość. Nie dom, nie pieniądze, nie fałszywe obietnice, tylko odwaga, by iść dalej i miłość, której nikt ci nie zabierze.